Hej, witam Was w kolejnym filmie. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić, czym są group mastery, czyli jak możemy kontrolować za pomocą suwaków prędkość efektów, rozmiar efektów i moc świecenia naszych świateł. Zapraszam do oglądania. A więc tak, zacznijmy sobie od tego, jak w ogóle stworzyć group mastery. Pierwsze, co musimy zrobić, to zaznaczyć grupę, dla których chcemy stworzyć ten group master, czyli zaznaczymy sobie na przykład właśnie MK2. Klikamy record i wybieramy sobie wolny playback, na przykład dziesiątkę. Jak widzicie, w tej sytuacji zapisuje się nam jako GM i nazwa tej grupy. Jest to skrót od Group Master, no i nazwa grupy, tak. I teraz tak, jak widzicie tutaj, porównując na przykład playback drugi i dziesiąty, na dwójce mamy zapisane Q, a tutaj mamy tego Group Mastera, no to mamy tutaj dopisane coś obok nazwy tego playbacka, tak? I to jest skrót od Intensity Master. Co to robi? Jest po prostu to Intensity Master, czyli no kontrola, możemy sobie kontrolować za pomocą tego suwaka, jak intensywnie czy jak mocno będą świecić nasze światła. I teraz tak, jak widzicie, jeżeli uruchomimy sobie ostatnio to, co robiliśmy, to MK2, gdzie jest tylko Intensity zapisane, no to mimo, że tym suwakiem będziemy ruszać od 0 do 100, no to nic się nie dzieje, tak? Jakby nie funkcjonuje to. Dzieje się tak dlatego, ponieważ nie jest to aktywne. Żeby włączyć tego Group Mastera, musimy kliknąć sobie tutaj przycisk tej strzałki w prawo i w tym momencie, jak widzicie, już się włączył. Jest na 0%, więc nasze światła nie świecą. Pojedziemy do góry na 100. No i świecą, tak? Czyli tym możemy sobie kontrolować po prostu nasze grupy i za pomocą grup i za pomocą Intensity Mastera, która grupa ma jak świecić, z jaką mocą, no po prostu kontrola tego dimmera czy Intensity. Żeby teraz, jeżeli chcemy wyłączyć tego Intensity Mastera, bo na przykład jeżeli chcielibyśmy przesunąć, no to nie możemy, ponieważ jest napisane jako, że jest aktywny. Jeśli chcę go usunąć, to też nie mogę, ponieważ jest aktywny. Wystarczy zjechać nim na sam dół i kliknąć tutaj ten flash button, czyli ten kwadracik na dole, no i on się wyłączy i w tym momencie mogę go przesuwać sobie na przykład i tak dalej. Dobra, to wiemy, czyli dowiedzieliście się, jak kontrolować intensity za pomocą suwaka. Kolejna rzecz, co dają nam te group mastery. Zapiszemy sobie znowu kolejny group master. Jak widzicie, domyślnie on ponownie zapisuje się jako Intensity Master i tak jest zawsze. Teraz, możemy wejść w jego ustawienia, czyli klikamy sobie dwa razy tutaj ten przycisk S, czyli Select. Tak, dwa, trzy razy.
I teraz domyślnie mamy tutaj na fader, wchodzimy w function i tu jak widzicie, macie pierwsze trzy opcje. Cue Stack is an Intensity Master, czyli w tym przypadku on jest domyślnie zaznaczony na yes, czyli że jest po prostu tym Intensity Masterem, czyli kontrolą intensywności. Kolejna opcja to jest Cue Stack is a FX Size Master, czyli po prostu możemy kontrolować tym suwakiem rozmiar efektów. I kolejny FX Speed Master, no czyli tempo naszych efektów, tak? Weźmiemy sobie następną opcję, czyli Size Master oraz od razu zrobimy kolejny i w tym zrobimy Speed Master. I tak jak widzicie, teraz są skróty SZM i SPM i to jest od Size Master i Speed Master. Oczywiście uruchamiamy je, dajemy na 100% i teraz dodajemy sobie tutaj na przykład do tych MK2, bo na tą grupę stworzyłem te group mastery, dodajemy sobie efekt na przykład Circle i jak widzicie, no lata sobie ten efekt po prostu tutaj, jeżeli mamy size na 100%, no to na 50% to lata w 50%, ale teraz mogę sobie płynnie zmniejszać ten rozmiar z tym suwakiem. Jak widzicie, on się zmniejsza, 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 aż do zera. Co to nam daje? To, że możemy płynnie odpalać efekty, to znaczy na przykład właśnie mamy po prostu cue, gdzie światła sobie stoją statycznie w jednym miejscu, odpalamy w tle sobie jakiś efekt i w tym momencie możemy powoli ten size master zwiększać, dzięki czemu te światła powoli zaczną się poruszać, tak? Aż przejdziemy sobie na przykład do tego 100%, czyli po prostu taki efekt nam się uzyskuje. No i oczywiście możemy sobie też szybko wyłączać, włączać i tak dalej. Kolejna rzecz, damy sobie na 100%. Speedmaster, oczywiście kontrolujemy prędkość. Na 0 jest 0, czyli stoi, na full jest full. I teraz tak, maksymalna prędkość jest uzasadniona oczywiście od tego, co macie wpisane tutaj w FX-ie, tak? Czyli jeżeli chcecie, żeby te efekty na podobnych wartościach suwaka Speedmastera miały podobne prędkości, to zawsze w speedzie FX-ów musicie dawać ten sam czas, tak? Czyli na przykład jeżeli zawsze dajecie jedną sekundę, to w innych efektach ruchu też dajcie jedną sekundę, żeby po prostu nie było tak, że na przykład macie na 50% ten suwak i w jednym efekcie lata wam to z taką prędkością, a przełączycie na drugi efekt i macie coś takiego, że nie wiadomo, co się dzieje, bo jest tak szybko, że te głowy nie nadążają się ruszać. I tego radzę się pilnować, żeby po prostu nie walnąć jakiejś głupiej pomyłki i wpadki, która wam może no po prostu zepsuć efekt ładny.
Dobra. To z takich podstawowych informacji odnośnie size masterów, speed masterów i intensity masterów. Ja sobie teraz to skliruję, wyłączę je na razie i porozmawiamy sobie jeszcze o tym, czym są te dodatkowe opcje tutaj niżej. To znaczy, group ID, no to oczywiście mamy wybraną grupę, możemy sobie to zmieniać, tak, czyli mogę sobie dać na spot SL i mogę po prostu zmieniać, czego się to tyczy, nazwa nam się nie zmienia, to znaczy, no spójrzcie, po prostu nazwa nam się automatycznie nie zmienia Q, ale no zmienia się to, jakiej grupy się to dotyczy. I kolejna rzecz dosyć ważna tutaj w tych opcjach, czyli Group Attributes. I ta opcja daje nam to, że jeżeli na przykład uruchomimy tego Speedmastera, damy go na 100% i dodamy sobie, załóżmy, efekt pozycji i dodamy efekt kolorów, na przykład CMY. I w tym przypadku może tutaj dam 0%, żeby było to w miarę widać, jak to przeskakuje. Jeżeli ja zmniejszam prędkość, no to zmniejsza nam się speed obu efektów, tak? Bo on się tyczy całego FX-a. Jeżeli wejdziemy sobie tu w opcję, mamy Group Attributes All, czyli się tyczy wszystkiego. I w tym przypadku mogę sobie tutaj na przykład, mając Speedmastera, który odnosi się do grupy tych MK2, mogę dać sobie na przykład, że to się tyczy pozycji. I teraz uruchamiając go, jak widzicie, on mi kontroluje tylko pozycję, czyli ten efekt koloru nadal sobie przeskakuje i lata, ale pozycja stoi w miejscu, bo dałem go na 0. I teraz dla przykładu wrócimy sobie do layout 1, wykliruję to, wezmę MK2 spoty, dam jako record ponownie, teraz wezmę tutaj jako Speedmaster, Group Attributes jako kolor i uruchomimy go na 100%. Dodamy locate'a, dodamy ponownie efekt koloru, ponownie efekt pozycji. Znowu dam sobie tego X-fade na 0%, żeby było to widać. Jak widzicie, teraz dwoma suwakami mogę osobno kontrolować prędkość efektów pozycji, czyli mogę sobie zwolnić pozycję na 0, czy tam jakieś wolne, i kolory tak samo mogę sobie spowolnić na przykład na 0, że w ogóle nie przeskakują, lub po prostu coraz szybciej i szybciej. Na przykład teraz mogę dawać sobie osobne czasy, mogę na przykład kolory dać na szybkie i pozycje sobie mogą latać w taki sposób, a kolory mogę po prostu zwalniać, żeby to przechodziło nadal szybko, ale po prostu, żeby było i tak na dwóch osobnych suwakach. I właśnie daje nam to na przykład, że chcemy, żeby pozycje nie przechodziły na takim samym czasie, czyli załóżmy 0,1, tak, żeby nie działo się coś takiego, tylko załóżmy na 2 sekundach. Ale no jednak ten efekt koloru, żeby on po prostu latał sobie w miarę szybko i dzięki temu, dzięki tym atrybutom grupy możemy sobie właśnie kontrolować to dwoma suwakami i jakby ograniczyć sobie kłopot tego, że ustawiać jakby dokładne tempa na wszystkim, żeby jednym suwakiem móc kontrolować wszystko, tak? Oczywiście no zajmuje nam to więcej playbacków, więcej suwaków do tej obsługi, ale no coś za coś, tak? Jeżeli chcemy, żeby to funkcjonowało i działało ładnie, no to niestety nie da się tego inaczej obejść. Oczywiście, jeżeli mamy, ja to pokazuję na przykładzie no, grupy jednej, ale jeżeli na przykład weźmiemy sobie, załóżmy, połączymy trzy typy urządzeń i zapiszę sobie to jako grupę, na przykład, nie wiem, all. I teraz tą grupę all damy tutaj i to zrobimy jako Intensity Master i grupę all zrobimy locate, no to oczywiście ja mogę sobie te wszystkie urządzenia jednym suwakiem też kontrolować, tak? Bo to się tyczy grup. No czyli po prostu jeżeli wszystkie urządzenia, które w ogóle mam, wrzucę w grupę, no to mam po prostu jako jedną grupę, jednym suwakiem mogę kontrolować jasność świecenia wszystkiego tak naprawdę. Co do Intensity Masterów, to jeszcze warto wspomnieć tutaj o Grandmasterze i Submasterze, czyli tych dwóch suwakach po lewej stronie, które nie są wliczane w te 10 suwaków, które tutaj mamy. Czego to się tyczy? Grandmaster to jest suwak, który kontroluje świecenie wszystkiego, co jest odpalone na sterowniku, czyli niezależnie czy mam to odpalone na tych playbackach, czy gdzieś tutaj w Stack Store, tak, cokolwiek tutaj może być odpalone, to po prostu on wygasza nam wszystko, dosłownie wszystko. Submaster za to wygasza nam tylko to, co jest na playbackach, czyli jeżeli ja mam zapisane coś tutaj w Stack Store i odpalę to w Stack Store, to ten Submaster nam tego nie wygasi po prostu.
I jeszcze jedna rzecz jest taka, że jak widzicie, no te Intensity Mastery, czy ogólnie Group Mastery, one nam nadpisują programator, mimo że programator ogólnie jest najwyżej nad wszystkim i nie da się jakby przebić programatora, nie korzystając z ustawień zaawansowanych, to Intensity Mastery i tak są nad tym wszystkim, tak? Czyli mimo że w programatorze mam wszystko ustawione na 100%, no to i tak mogę tym Intensity Masterem to kontrolować. I teraz, żeby pokazać wam, o co mi chodzi, że programator jest zawsze nad tym, co się dzieje, to załóżmy, odpalając tutaj MK2 na full, ja mogę programatorem jakby zjechać sobie nimi na 0%, tak? I jakby mimo, że to jest odpalone i to jest 100%, to programator i tak to nadpisuje, bo programator jest nad tym wszystkim, tak? No i po prostu o to chodzi, tak? Że programator tu jest najwyżej traktowany. Dobrze, no mam nadzieję, że zrozumieliście wszystko, że wiecie teraz, jak po prostu kontrolować tempo, moc świecenia i wielkość efektów za pomocą suwaków. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam do pisania komentarzy i do oglądania następnych filmów. Cześć!